To jabłko ma dwadzieścia osiem gramów cukru, natomiast ten muffin ma dwadzieścia dziewięć gramów cukru, czyli praktycznie tyle samo. Czemu więc uważamy, że jabłko jest zdrowe i odchudzające, a muffin tuczący i niezdrowy? Widziałem argument, że w przypadku muffina cukier gwałtownie skoczy nam do góry, a potem opadnie, co sprawi, że będziemy senni i głodni. Natomiast w przypadku jabłka glikemia będzie stabilna ze względu na błonnik. Technicznie rzecz biorąc, to prawda, natomiast uważam, że w praktyce ma to małe znaczenie i w rzeczywistości, jeśli skupiamy się na cukrze, to tracimy z oczu wielkiego, tłustego słonia, który cały czas jest z nami pośrodku pokoju, jakim są kalorie. Taki muffin ma trzysta siedemdziesiąt kilokalorii, natomiast jabłko sto trzydzieści. To jest to prawie trzy razy mniej przy takim samym, jeśli nawet nie większym wpływie na sytość jabłka. Do tego jabłko ma prozdrowotne związki takie jak witaminy, błonnik czy kwercytyna, które korzystnie wpływają na nasz organizm. Wykazano na przykład, że włączenie do diety jabłek zmniejsza spożycie kalorii oraz obniża stężenie cholesterolu L D L, czyli tego złego. W przeciwieństwie do muffina, który nie zawiera żadnych istotnych prozdrowotnych związków, a do tego zawiera niezdrowe tłuszcze oraz pewną ilość prozapalnej soli. Dlatego jabłko jest zdrowsze niż muffin, aczkolwiek w zbilansowanej diecie jest miejsce dla obu tych produktów.